Halo, halo, witam serdecznie, jestem oczywiście WeBbster, a to jest kolejny, już 27 odcinek z Don't Starve Shipwracked. Już sobie policzyłem, już sobie pomontowałem, popatrzyłem, co tam, który jest odcineczek, co by się przygotować. Pytania na sam start po prostu, które musimy sobie zadać, to oczywiście jest łoto, jak to działa, łoto, jak ostatecznie z tym się rozprawić, ale to za chwilę do tego popłyniemy jeszcze ewentualnie. Tutaj możemy również się udać, udamy się, żeby zostać patyczki, co byśmy nie mieli z nimi problemu w przyszłości. Oczywiście zbieramy w międzyczasie też siankę, żeby mieć dużo siana i wtedy nam ono pomoże. Za chwilę będzie pora oczywiście huraganowa, po której przychodzi, znaczy w której trakcie przychodzi Fokornado. Uber, trzeba na to wszystko uważać. Ja sobie tylko jeszcze zbieram ostatnie patyki z tej wyspy. Jeżeli chodzi o rzeczy, które dowiedziałem się w międzyczasie i sobie popatrzyłem, poczytałem, trochę bez takich spoilerów, to są następujące rzeczy. Musimy znaleźć jednorękiego bandytę. Ktoś zapyta, ale po co? Otóż przyda nam się on po to, żeby te wszystkie monety, które mamy, po prostu w nim zużyć. I ktoś zapyta, i to tyle. Tyle i aż tyle. To jest jedno z wyzwań. Potem oczywiście możemy jeszcze znaleźć... O, witam świnkę. Potem oczywiście jeszcze możemy się pobawić z zabijaniem kwakena i ewentualnie oczywiście, jak będzie możliwość, to tego rekina tygrysiego też sobie capniemy, co by on nie miał takiego łatwego życia. Zobaczymy, coś się wykluło tam przez noc. Żagiel chcę założyć, bo tak to pływamy ultra powoli. Czy coś tutaj przez noc się zmieniło? Tak, tutaj coś się wypluło, coś się wykluło. Nie wiem, ile my tego potrzebujemy, tego tar. Potrzebujemy jedną sztukę, potrzebujemy oczywiście trochę tych kamieni, więc oczywiście już udaje się, za dużo słowa oczywiście. A, tu jeszcze jest jakiś do pokonania. Nie pokonywaliśmy go ostatnio? Dobra, nieważne, nie mamy miejsca i czasu teraz na niego. Więc wolę się zająć w tym momencie przemieszczaniem teraz po oceanie. Będziemy tracić życie, już trudno się mówi, ale mamy i tak go 260, więc nie ma problemu. Mówię, kwaken będzie trudny do pokonania, tym bardziej, że to naprawiaczkę łodzi bym chciał zrobić. Oczywiście ona jest ładowana smołą, więc druga nam zostanie tak potencjalnie w gratisie. Wydobędziemy sobie teraz trochę tutaj z tej rafy kolorowej, tego wszystkiego. Mamy oczywiście świeżutki kilofik, więc możemy to wszystko wykonać. W międzyczasie będziemy się udawać na wulkan, ale to tak naprawdę bardzo w międzyczasie. Tu jest chyba jakieś miejsce białego wieloryba. Albo czegokolwiek, tego sobie jeszcze nie sprawdzałem szczerze, bo nie interesowało mnie to jakoś ultra bardzo, tak powiem szczerze. No ale mówię, w niedługiej przyszłości moglibyśmy się tym zająć również, ale to myślę, że to nie będzie zbyt długo, jeżeli chodzi o to.
Jeżeli chodzi oczywiście o to, co chcę tutaj zrobić, osiągnąć w tym momencie, bo nie ma tak wielkiego znaczenia, jakby mogło mieć. Pozbieramy sobie tego dużo, co by tego mieć na zapas. Już w tym momencie, tym bardziej, że jesteśmy bardzo rzadko przy takich rafach kolorowych. Bardzo widzę słabo postać reaguje, jeżeli chodzi o takie. Oj, sorry. Walnąłem przypadkowo coś i dostałem obrażenia, ale to chyba łódź bardziej dostała. Czy my dostaliśmy? Nie ma znaczenia, nie wiem, czy zbroja nie ucierpiała. No, nie ma to większego znaczenia, po prostu bawimy się z tymi stworkami, trochę walczymy. Już powoli widać duże fale, co oczywiście oznacza, że zbliżamy się do pory huraganowej, która nie jest zbyt miła do podróżowania, ale za dużo w niej nie będziemy podróżować, bo oczywiście Kwakena już sobie pokonamy jakąś porą zwykłą. Chociaż jeszcze mamy 3 dni tej pory, więc może moglibyśmy się tym zająć potencjalnie, tak w międzyczasie. A te wszystkie patyczki i tym podobne rzeczy to sobie później zrobimy. No jakby się uprzeć, to wiem gdzie go można ewentualnie szukać. Zrobiliśmy sobie ten naprawiacz łodzi, zrobiliśmy sobie rzecz do naprawiania łodzi, zrobiliśmy dwie skrzynki. No i potencjalnie wszystko jest możliwe. Ja jeszcze sobie w takim razie to wszystko sprawdzę i... Bo jest tego dużo i nie wiem, co on to robi. Dobra, ja to się nie wczytałem. To się okazuje, że tutaj nieopodal gdzieś tego powinny być... Powinny oto i być, <clears throat> jak one się nazywają, te nasze kochane, które walczyły z tymi groźnymi oczywiście psami gończymi, czy tam jak oni się nazywają w tej wersji językowej, nie ma to większego znaczenia, bo w sumie o to samo chodzi, chcą nas zabić. No więc to jest po prostu to miejsce tych takich, a nie wiem jak się teraz nazywają, nieważne, nie, tych takich foczek, czy jakby to tam nazwać, jak ja to sobie tam nazwałem, nie ma to tak dużego znaczenia, tak szczerze i tak naprawdę, więc nie ma się tym co przejmować. Kokosik jakiś mamy, możemy oczywiście go spożytkować, duża fala, nie podoba mi się to. Kwakena można spotkać na dużych oceanach, ewentualnie na cmentarzysku, więc wydaje mi się, że cmentarzyskiem traktujemy raczej to, ale to jest zbyt daleko od naszej bazy, więc pamiętam, że było coś bliżej naszej bazy, było chyba jeszcze to tutaj, dobra. Też jest w cholerę daleko. A tu jest król ośmiornic. To my go znaleźliśmy. Ja nawet go nie zauważyłem. Okidoki. Na tym najgłębszym, ale w takim razie to popłyniemy sobie w tamtę mańkę. Ja przy okazji oczywiście odwiedzimy to. I dzięki temu, no po prostu zwiedzimy wszystkie rzeczy, które Które mamy tutaj pod nosem, a ewentualnie ich nie odwiedziliśmy, nie zrobiliśmy, bo stwierdziliśmy, że nie warto lub nie było czasu na to lub coś podobnego tego typu. Mówię, teraz wszystko, jeżeli chodzi oczywiście, pełnia jest w ogóle, więc lejtowo. Mówię, na wulkan byśmy mogli się wybrać, oczywiście to jest ultra dobre, tak samo jak to, więc możemy na przemian tym atakować i tym. Znaczy raczej tym, więc Kwaken według Wikipedii, według oczywiście wszystkich danych, jakie posiadam, jestem w stanie używać, no to na 12, tam 18 hitów, coś takiego. Raczej 14 najszybciej, jak pamiętam, jest w stanie zejść, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zapalę w ognisku tak dla klimatu, bo nie musimy tak szczerze. No ale zróbmy to, jak już przyzwyczailiśmy się do palenia, to tak zróbmy, żeby nie było. Dobra, zjedzmy coś i zajmiemy się skrzyneczkami i zrobieniem tego czegoś i co? I wtedy oczywiście już popełni się, chyba usłyszymy, bo nie ma tutaj nic ciekawego poza grzebaniem pomiędzy skrzynkami i szukaniem czegoś do zrobienia i ewentualnie taką zabawę po skrzynkach. Jaką teraz będę za chwilę uprawiać, a będę. To jest w ogóle do niczego nieprzydatne w tym miejscu, więc wyrzućmy. No jesteśmy, ale okazało się, że ktoś sobie nie doczytał przepisu tak do końca. I to znaczy potrzebujemy 6 tej... Czemu chcę powiedzieć cały czas smoły? 6 tej oczywiście... Tak jest, smoły. Cały czas mówiłem o oleju, czy tam jakiejś ropy, czy czegoś. To jest smoła po prostu. 6 jej potrzebujemy. Okej, mamy już niby dwa kokosy, ale jeszcze dla posadzenia drzewka tego to zbierzemy. Tak na wszelki wypadek. Stąd ja oczywiście sobie zbuduję drugi, żeby już dwa działały. W międzyczasie wybierzemy się oczywiście tutaj, gdzie siateczką się pobawimy, żeby może tego kwakena spotkać. W międzyczasie oczywiście mamy trochę pszczółek, więc sobie tych zestawów naprawczych możemy zrobić. Otóż zróbmy sobie to w międzyczasie. Tutaj oczywiście to wszystko co morskie tutaj zostawiam. Nie będę tego brać, bo nie ma to sensu żadnego. Ta 5% zbroja nam się nie przyda. No ale weźmiemy ją już tak dla formalności, zawsze ją biorę, więc już ją wezmę. Tu mamy to, tu trochę starego jedzenia, więc zjedzmy je. I za chwilę się będziemy wybierać na małą podróż, więc możemy trochę miodu dopełnić. Tak. Tak jakbym mógł, tak. No i się pomieszało, już trudno, już się pomieszało, wymieszało, już trudno się mówi. Będziemy musieli się na wulkan udać, ale to w niedługiej przyszłości. Więc wybierzemy się tutaj, żeby zmaczetować to. A jak nie, to dobrze wyczytałem, że potrzebna będzie nam siatka, a na siatkę nam potrzebne jest 3T. I sobie oczywiście zamontujemy. I tam popływamy, może tam coś dobrego znajdziemy, zobaczymy.
Jeszcze potrzebuję bambusa. Bambus jest gdzieś tutaj. Nie tu, tu gdzieś był. Tu. Ile tego potrzebujemy? Niedużo chyba. Tak jest, więc siatka oczywiście nie da się jej ściągnąć, ale żeby kwakena przywołać, to będziemy trochę tego potrzebowali. A, pająkami się mieliśmy zająć. No to jak wrócimy, to się już nimi zajmiemy. Bo jeszcze chcę się pobawić z tym kwakenem, skoro mam możliwość, skoro mam jeszcze czas do tej pory sensownej. Jest nasza łódź zaparkowana już tutaj, pięknie i cudownie. Oczywiście w międzyczasie sobie zrobiłem dwa repair kity, więc użyjemy sobie jednego. Już w tym momencie, żeby tam dopłynąć, więc to już będzie duża rzecz. Bardzo ważne jest sanity, nie wziąłem sobie nic za sanity, ale myślę, że poradzimy sobie. A jak sobie nie poradzimy, to zdążymy wrócić. Jakakolwiek zbroja jest absolutnie niepotrzebna, wystarczy nam ten pałasz, on się tak ładnie nazywa, pałasz faktycznie. Na tym cmentarzysku, ja obstawiam, że to jest cmentarzysko, chociaż jeszcze sobie to sprawdzam za chwilę, tylko gdyby nie te wielkie fale, które jeszcze... A właśnie, moje szczęście. Witam serdecznie. No ale nic, będziemy musieli się jakoś tam przedrzeć. Oczywiście odwiedzimy w międzyczasie tego naszego nieszczęsnego już wieloryba, który leży i leży i leży i leży i leży. I w sumie nie wiem, co z nim zrobić. No i co, to widzimy się na miejscu. No to jak mamy okazję się rozprawić z nimi, to się rozprawię. To mieć jakieś części do naprawy się ewentualnie, gdybyśmy mieli jakieś problemy. Skądżeś ty się nagle wynalazł? Dobra, nie obchodzi mnie skądżeś się wynalazł, bo giniesz w tym momencie. Bierzemy cię. Oj, tutaj się przypał mały zrobił. Dobra, gincie. Naprawdę się przypał tutaj zrobił, bo się nagle pojawiło tego wszystkiego dziadostwa dużo. Miała być szybka, krótka wyprawa po coś, a w tym momencie jakaś tutaj problemy się pojawiły na naszej drodze. Ale spokojnie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tak jest, on zaczyna świecić, to taka prawda jest i zaczyna nas mocno grzać od pewnego momentu. Dobrze. Pokonani wszyscy wrogowie, nawet jeszcze nam się uda pałasz kolejny zrobić za friko w sumie. Bo tylko 3 hity nam z tego zeszły. No w tym momencie będziemy świecić w nocy, więc w sumie to jest git. No będzie i tak pełnia, więc nic tam to nie zmienia. 54 przemoczenia, tylko żebyśmy my nie przemokli. I w sumie będzie dobrze. W momencie, dobra, to już mieliśmy się widzieć u celu i jak zwykle.
Mały przypał, bo przemokliśmy w tym momencie, więc trzeba się temu zapobiegać w tym momencie. Po prostu trzeba się schłodzić i tyle. Więc po prostu ścinam, żeby rozpalić jeszcze bardziej ognisko. Szyszkami między innymi, dobra. Tu jakiś przypałowy przeciwnik. Ło, na dwa hity zszedł. To nice. To nice. To akurat bardzo nice. Dobra, dołóż tego. Dołóż do pieca. A może nie, bo jedno drewno to za chwilę nam wszystko zejdzie. Dobra, to czekamy teraz, bo nam ostro sanity leci w dół na łeb, na szyję, ale oczywiście jesteśmy w stanie to wszystko zregenerować tymi częściami, które nam wystąpiły. Mega to jest rzecz, że one występują randomowo na oceanie, po prostu wybraliśmy akurat genialną postać do tego typu roboty i tyle. My dalej świecimy. Mówię, no z tego pałasza to nie będzie najtrudniejsza walka rzekomo. Zaczyna nas trochę przypiekać od tego. Nie wiem, co zrobić w tym momencie. To jest jego taka licha wada. Znaczy taka mała wada po prostu. Możemy się pierw wybrać po tamtego. Wtedy jeszcze będzie noc, a ja nie chcę w nocy raczej zaczynać. 70 stopni, więc już nic nam się nie stanie w tym momencie. Jak się możemy schłodzić? No z czasem się chyba schłodzi. Tak jest, schłodził się, jak widzimy. Może kostka lodu, czy jakiś coś. Thermal stone. Na zimę w normalnym Don't Starve'ie genialna rzecz, tylko trzeba mieć jakiś repair kit, jakiegoś modzika do tego, żeby dało się to reperować i to byłaby świetna rzecz. No ale my takich rzeczy po prostu nie mamy i co ja poradzę, no. Co poradzisz, jak nic nie poradzisz. On powinien... A, to jest my luck. I on powinien być teraz nabrzmiały. Jest nabrzmiały, aż się cały trzęsie. Czyli się wszystko zgadza w 100%. I on podobnież powinien wybuchnąć po trzech uderzeniach. I w tym momencie nie wiem, jak on mocno wybucha. No ale wybucha. To jest ultra ważne. Z tego co pamiętam. Nie mamy tego jak wziąć. Dobra, chrzanić chyba tą zbroję, tak stwierdzam po czasie. Wywalajcie, bo mnie denerwujecie. Wywalać mi stąd w tym momencie. Trzeba szybko kierunki zmieniać. Dobra. No i tu trochę mięsa z niego wypadło, czapka piracka, którą mamy, jakiś tutaj jeszcze ten. I co możemy potencjalnie wyrzucić? Absolutnie nic. Tą sikierę możemy wyrzucić. Jest tu jakiś kawałek lądu? Nie ma, to nic. Zostawiamy tą sikierę w takim razie tutaj. Obok tej zbroi. Ona się nam potencjalnie nie przyda.
Możemy zjeść 3 miodu i dopełnić. Dobra, już mamy na kolejne rzeczy, czyli oczywiście na to mięsko ewentualne. No możemy czapkę założyć na sanity. To oczywiście nam się nie za bardzo przyda. No ta czapka piracka to tak. Możemy ją wziąć tylko i wyłącznie po to, żeby ją położyć oto i w tym miejscu. Żeby ona tutaj była bliżej tego wszystkiego i to co tu będzie leżeć i leżeć i leżeć. A my w tym momencie zakładamy już za parę chwil. Op. O, moje szczęście znowu. Ale i tak będziemy mieli ogromne przemoczenie, brak sanity, więc z tym się nie mamy co martwić. Zestaw naprawiania oczywiście użyty musi zostać już teraz. Tam jest oczywiście cmentarzysko, sama taka mgiełka potem mówi i tego typu rzeczy. Nie będę tego zbierać, bo tam w tym momencie benefitów za dużych nie da, ale możemy sobie założyć sieć na przykład i popływać tutaj tak kulturalnie. Zobaczmy, jak tutaj to wygląda. Pływanie, pływamy. Oczywiście nie jest to stuprocentowa szansa, że coś tu się wydarzy, ale to jest potencjalnie najgłębszy ocean. Najgłębszy również jest tutaj chyba. A tu jest w ogóle największa głębia tego głębokiego oceanu, bo tu jest w ogóle cmentarzysko. No i to jest jedyne sensowne miejsce, gdzie możemy go znaleźć. I przypłynąłem tu między w sumie tak czasie. Pływamy już coraz wolniej, no jakieś dźwięki się pojawiają pojedyncze. No liczę na to, że ten waćpan to się tu zjawi. Może wypłyńmy gdzieś tutaj obok. Trzeba zabrać pełną tą sieć, czy jak? Już mamy w niej bardzo dużo rzeczy. Fantów różnych, ciekawych. Ciekawe w ogóle, co tu znajdziemy. Oczywiście cały czas dostajemy damage, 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 damage. Popłyńmy gdzieś poza to cmentarzysko, bo pływamy tylko w jednym miejscu. Na przykład gdzieś tutaj popłyńmy. Jesteśmy ultra wolni z tą siatką już. No, fale noszą potencjalnie, więc jeżeli w drugą stronę płyniemy, to powinno być to lepiej. No, to night po prostu approaching. I nic się w tym momencie nie pojawił, żaden kwaken kulturalny, którym byśmy chcieli powalczyć, a więc z chęcią walczył. A nie, to tylko te pieski. Something is coming, but nie to, co byśmy chcieli. O.
O, fletnia pana w ogóle. Wow. Muscle to ryba, no nic tu nie znaleźliśmy ciekawego, naprawdę. Możemy to zostawić w tym momencie i udać się na ląd, ewentualnie takim szybszym kroczkiem. Albo nie szybszym, po prostu uciekającym kroczkiem. I pochodnię jakąś mamy. Fletnia pana oczywiście ma 10 użyć, więc nie chcemy jej używać w tym momencie. Ile ich się tutaj namnożyło? Halo, proszę państwa. Są tu jeszcze gdzieś foczki? Tu wygląda, jakby miała być foczka. Znaczy ja nazywam je foczki, ale to są tak naprawdę delfiny... Jakieś tam balbanosy, czy jak to się to nazywa? A nie, to była tylko mewa. Chciałbym przed nimi uciec, a raczej przed większością nawet. No, dostaliśmy hita standardowo. Czy tu coś jest ciekawego? Świnka. Coś byśmy musieli podpalić. Mamy potencjalnie dużo HP i mocny miecz. Ale... Świnko! Mordeczko. Chodź tutaj. Brawo, giniesz. Dobra, tych pozostałych nie denerwujmy, tylko sobie zróbmy drugą pochodnię, na którą o dziwo jeszcze nas stać. Tu. No i powinna zginąć, tak jest, i upieczone już mięsko będzie. To jest jedna z lepszych taktyk ogólnie na walkę z tego typu stworami, bo po prostu one często się boją. No bo jak ktoś się pali, to raczej nie myśli o ataku, tylko o obronie siebie. Zobaczmy, gdzie są jeszcze dookoła jakieś inne. Dobra, i se zginął perfekcyjnie. Możemy się za chwilę... No właśnie, chwilę dosłownie od tego ognia. Mam nadzieję, że tutaj świnka gdzieś zginęła, ale oczywiście nie było to najtragiczniejsze w jej życiu. Ona się odrodzi, no spokojnie. No jedna rzecz oczywiście została, Dead WeBbster.
Trochę taka podróba WeBbstera. Tego kwakena nie znaleźliśmy, nie wiem, ile tam trzeba oczywiście pływać i pora huraganowa pełną gębą się w tym momencie zaczyna. Super, a czy potencjalnie nie super. No wtedy oczywiście odwiedzimy jeszcze raz Kwakena i postaramy się, ale teraz też wracam do bazy i zajmujemy się oczywiście patyczkami i tego typu różnymi rzeczami, ale też z tym materiale myślę, że nie ma co się śpieszyć, no spokojnie możemy, one tutaj dziamboli jeszcze w ogóle mięsko. No i co, i płyniemy i oczywiście to był kolejny odcinek. Mam nadzieję, że oczywiście się podobało i co, i słyszymy i widzimy się w następnym. Na razie, cześć, siemano!